W poprzednim odcinku bariery zawitali do nas pierwsi przyjaciele! Teraz czas zamienić ich życie w piekło! Ale zanim to, trzeba będzie nieco rozbudować naszą bazę i wykonać kilka osiągnięć, więc witam w barierze, dzień trzeci! <laughs> Ha, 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 któż by się spodziewał? Drugi dzień i trzeci odcinek nagrywany. Proszę państwa, to jest ewenement w skali mojego youtuberstwa. Ale dlaczego wróciliśmy do bariery? Odpowiedź jest prosta. Przyszli do mnie pillagerowie, ja nie wiem, co tu się dzieje, nie spodziewałem się tego i zabili mnie, więc zakładam zbroję i planuję właśnie ich zdupcyć, ale nie wiedziałem, że w ogóle tak się może zdarzyć, że mogą przyjść pillagerowie, przejść przez barierę jak do siebie i zacząć mnie masakrować, więc idąc tym tropem planuję ich właśnie ubić. O nie! Albo oni mnie, nie jestem jeszcze zdecydowany. O! Chyba raczej oni mnie. Kurde, najgorsze jest to, że ja nie mam za bardzo nawet miecza. Czekajcie, gdzie oni są? Czyściłem sobie elegancko moją tutaj piękną krainę. Nagle patrzę, a tam pillagerowie biegną. Słyszę takie ho, ho i mówię, co jest? Z której strony przychodzą pillagerowie? A oni normalnie weszli se z, za bariery. Nie chciałbym ich stracić, chciałbym, nie chciałbym też, żeby, za, żeby zabili mi moje zwierzęta. Także czekajcie, robimy speedrun. Bo tu mam... O właśnie! No i co teraz? O mój Boże, ile ich jest! Dzień dobry. Ała! Dobra, muszę chyba zraszować, no bo co mam zrobić? Muszę ich po prostu zabijać po kolei. Zgiń! Dobrze, let's go, let's go! Dwóch ubiłem jakimś cudem! No zginiemy pięćset razy na tym. Nie liczymy śmierci w, ty, w tej serii, nie liczymy śmierci, ja nigdy nie umarłem. Uwaga, ty, tryby, pryby, pryby. O, zniknęli? Nie, są. Patrz, tu jest jeszcze jakieś moje wiadro, bo tyle moich itemów. Lamy mi zabijecie! Zmiatać stąd! Zmiatać stąd, przeklęte gnidy! Znikaj, znikaj! Oh my god. Ej, co to jest za... Co? Co to jest? Co to jest? Bad omen, bardzo niedobrze. W ogóle, moi drodzy, reaguję na wasze prośby, których jeszcze nie ma, bo nie opublikowałem żadnego z tych odcinków, ale domyślam się, że będą. I niniejszym zmieniamy język na polski. Wielkie brawa! Dziękuję, dziękuję, wiem, to jest opcja, której bardzo potrzebowaliście. Proszę bardzo! Zły omen, a nie bad omen, złowieszczy sztandar! To jest to, co zdobyliśmy. Ale czekajcie, sprawdźmy, czy to żadne itemy moje nie upadły i nie straciliśmy ich. Bo byłoby głupio, gdyby tak się wydarzyło, a jest to bardzo możliwe. Czekajcie, ja bym przede wszystkim to chciał pójść tutaj po moje itemy i po mój level, Boże, nie wiem jaki ja miałem, ale już go potężnie straciłem, więc nawet nie ma o czym mówić. Robiłem tutaj schody, jak pewnie widzicie. Dosłownie przygotowuję się do odcinka i nagle najeżdża mi pillager. Czy to się zdarza często? Raczej nie. No ale dobra, mamy to z głowy, po prostu musimy w ten sposób zacząć odcinek. No bo już co, już więcej nic nie zrobię. Chciałem zbudować domek, chciałem się wam zaprezentować, że jestem takim pięknym organizatorem, a tu dupa. No niestety trudno, trudno. Ale z dobrych wiadomości, proszę bardzo, uwięziłem świnie. Dzięki czemu przeżyły również starcie. A czy obie lamy przeżyły? Obie lamy szczęśliwie przeżyły, dzięki Bogu. A gdzie jest ta butelka? Miałem taką butelkę. O jest, przecież możemy się napić miodku. Proszę bardzo, miodek kolejny do picia. Dziękuję bardzo. Tutaj rosną nam nasze te, już widzicie, krzaków się trochę liczba zwiększyła. No ale dobra, musimy zrobić drewno, bo dzisiaj chciałem zbudować dom. To jest mój podstawowy cel tego odcinka.
Chcę zbudować dom, chcę wam wreszcie pokazać, że ja nie jestem taką sierotką i potrafię się dobrze zorganizować, potrafię zbudować tutaj fajne rzeczy.
Tylko chciałem zrobić jeszcze najpierw topór, żeby móc wam zaprezentować. Przepraszam bardzo.
Prti, prt, proszę bardzo, mamy toporek, zaraz zdobędziemy więcej drewna, bo już mi się skończyło. <laughs> Nie będę kłamał, że zużyłem je na jakieś głupoty. Ale nie będziemy musieli się pozbyć tego naszego pięknie wyglądającego lasku, no ale trudno, jeżeli będziemy chcieli kiedyś sadzić rzeczy, to będziemy je sadzić zgodnie z waszym upodobaniem. Piszcie mi w komentarzach, czego byście pragnęli ode mnie w tej serii, jak chcielibyście, żeby to miejsce wyglądało, a ja spełnię wasze... Jaką wasz miłościwy pan, miłościwy pan tego kanału spełnię wasze prośby. Błagajcie mnie w komentarzach. Jeżeli macie jakąś sugestię, piszcie tak. Macieju, błagam. Proszę bardzo, moi mili państwo, mamy sadzoneczkę nową, która spadła, mamy liście, które się psują, zostawiamy tylko to drzewo, na którym jest ul, bo ula potrzebujemy, żeby móc coś zjeść, jeżeli będziemy mieli taką ochotę. A dom będziemy budowali, czekajcie, gdzie ja chciałem budować dom? Aha, chciałem budować po tej stronie, więc generalnie to ten ul nam trochę przeszkadza, ale dobra, spokojnie. A czy ul może wisieć samoistnie? Czy on potrze- <clears throat> potrzebuje do tego tego drewna? Czy możemy na przykład zrobić coś takiego? <laughs> Czekajcie, mam pomysł. Czy my możemy zrobić statyw na, przepraszam bardzo, ul? Czy to jest możliwe? <laughs> Czekajcie, czy to jest naprawdę możliwe? No można ul przenosić Silk Touchem, więc na pewno mogę też zrobić coś takiego, prawda? No oczywiście, że mogę. Ul normalnie nie odpadł, więc jest fantastycznie. Właśnie pozbędziemy się wszystkich pozostałych liści. Co prawda chyba trzeba będzie je zbić łapką, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Ale słuchajcie, żeby nie marnować czasu, przejdźmy do budowania. Za, zanim zaczniemy budować, to sprawdzimy jeszcze, jakie achievementy nam pozostały, żeby móc dzisiaj szlachetnie je spełnić i powiększyć naszą barierę przynajmniej o pół klocka, bo byłby wstyd, gdybyśmy w jednym odcinku nie powiększyli go o pół klocka. Ale co tam u naszych przyjaciół? Jak oni się nazwali? Świntuch i Pierd! Dziękuję wam, że istniejecie. A żebym nie zapomniał waszego imienia, to od razu zróbmy sobie tabliczkę, bo ja wiem, że zapomnę. Ja znam siebie, moi drodzy. Ja wiem, że ja za sekundę już nie będę pamiętał tego, tych nickname'ów, które pomyślałem. Bo chciałem otoczyć nasze świnie, żeby one nie siedziały w takim świńskim, paskudnym miejscu otoczonym błotem żałosnym, tylko chciałem im zbudować uczciwą i poczciwą zarazem siedzibę. Proszę bardzo, proszę bardzo, dziękuję wam. Nie starczyło nam płotków, ale zaraz to naprawimy. Ale zobaczcie, no wygląda wspaniale. Różowa zagroda do różowych świń. Czekajcie, nazwijmy je od razu. To jest oczywiście świntuch oraz to jest oczywiście Pierd! Dokładnie, to są oni! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jak one powinny mi być wdzięczne, że ja im daję takie miejsce do życia, że ja im daję takie piękne chwile, które mogą spędzić razem ze mną. One tego nie rozumieją i one tego nie doceniają, ale może kiedyś to zrozumieją i docenią. Tak jak wy, jeżeli doceniacie mnie, zostawcie lajka pod tym filmem, zachęcam i pozdrawiam. Dzisiaj zbudujemy dom, moi drodzy. Dzisiaj dom zbudujemy dokładnie, czekajcie, tu jest ten, czyli dom zbudujemy tutaj. Aha, czyli świntuch i Pierd też nam blokują. Ale dobra, nie będziemy się jakoś tym bardzo przejmować, bo możemy zacząć robić to już teraz. Dlaczego? Dlatego, że patrzyłem mniej więcej, jak ludzie budują domy w Minecraft obecnie i nic tam odkrywczego nie wymyśliłem, ale na pewno można je robić również z tych różowych belek, więc ja dokładnie to zaproponuję. Proszę bardzo, budujemy właśnie szkielet domu. Jeżeli nie znasz się na budowaniu, to patrz teraz, jak robi to mistrz, bo ja mam dwudziestopięć, trzydziesto, czterdziesto, pięćdziesięciodwuletnie doświadczenie w budowaniu domów. Więc jeżeli jesteś żałosnym amatorem, chętnie ci pomogę. Cyk i cyk, proszę bardzo. Myślicie sobie, co ty za krzyżowe jakieś główienko budujesz, a ja dokładnie wiem, co robię, bo nie jestem kmiotem i amatorem, tylko jestem mistrzem. Pam, param, proszę bardzo, oto szkielet naszego domu. Na górze będzie dach, na dole będą ściany. You know the drill. Proszę bardzo. I na razie tak to generalnie będzie wyglądać, bo nie chcę mi się za bardzo budować dachu, bo dach to jest ko- Wyłaź mi stąd, wynocha z domu! Brudzicie mi! Konie mi do domu włażą! Wynoś się, haraczu pieprzony! Jak on tam ma wyjść teraz? Jak on w ogóle tu wlazł? O, wyszedł. Dobra, wynoś się z tym kuprem. Muszę budować drzwi, nie będą mi tu jakieś paskudne zwierzęta włazić do środka. Czekajcie, ja ogarnę drzwi. O, jakie słodkie różowe drzwi. No dobra, niech będą takie. Proszę bardzo, oto jest moja bardzo męska chata. Bardzo męska chata, różowa? <laughs> To jest najbardziej męski kolor, jaki istnieje na tym świecie. Czekajcie, zrobię jeszcze tylko dach i musimy to oświetlić od góry. I domek mamy gotowy, więc pierwsze zadanie dzisiejszego odcinka myślę, że będziemy mogli uznać za odhaczone. Dom bez okien, ale przynajmniej przytulny. Crafting table sobie też wniesiemy do środka, żeby musieć za każdym razem wchodzić upierdliwie do środka, żeby móc cokolwiek zrobić. Bo to jest mój styl, moi drodzy. Właściwie ja nie wiem, czy ja chcę te drzwi. Dobra, niech one będą przez cały czas otwarte. Jeszcze wypadałoby zrobić z czegoś podłogę. I podłoga fajnie by wyglądała z tych białych bloków. Tylko że tych białych, białych bloków za dużo nie mam. A nie chcę jakoś mega wszystkiego psuć, co tutaj nam dookoła powstało, ale troszeczkę zepsuję, <laughs> a bo troszeczkę mogę, wiadomo. No ładna będzie taka biała podłoga, nie? Myślicie, że to ma sens? Myślę, że ma. Potrzebujemy dziewięciu takich klocków, więc już niewiele nam brakuje. Raz, dwa i trzy i cztery. Proszę bardzo. O, proszę bardzo. Jakby nam się w ogóle przydał dzwon, żeby móc te nasze zwierzęta codziennie budzić ze snu. Prawda, Pierd? Prawda, świntuch? Dokładnie. Jak tam się bawisz? O, niuchasz nosem. O, ty też. Czy ja śmierdzę według ciebie? Insynuujesz, że śmierdzę? Dobrze, okej, czekajcie. Jeżeli wy uważacie, że śmierdzę, to... Yy, właściwie nic nie mogę wam zrobić, ale mógłbym postawić krzak, który by was bolał. Wiesz, mógłbym to zrobić, ale nie zrobię tego, bo jestem szlachetnym panem. Więc ciesz się, podła kreaturo, że dzisiaj mam do ciebie wyrozumiałość. Yy, jak tam nasz miodek, bo zrobiłem się troszeczkę głodny. <laughs> Miś uszatek, miś puchatek. A właśnie, mam jeszcze ten sztandar. Czekajcie, jeszcze sobie powieszę sztandar. Proszę bardzo, niech pillagerowie wiedzą, że ja tutaj masakruję ich i nie ma tu dla nich miejsca. Prawda, Horacy? <laughs> Mamy pierwsze imię dla lamy. Dobra, ale sprawdźmy, jakie dzisiaj achievementy musimy, moi drodzy, zrobić. Postępy, proszę bardzo, złap kijankę do wiadra. Są kijanki w Minecrafcie? Znaczy, oczywiście wiedziałem, co <laughs> żartuję. Popłyń łódką razem z kozą. Hmm, nie mamy kozy, ale to jest do zrobienia. Nałóż plaster miodu na bok miedzi, okej, dobra, złap rybę bez wędki. To by było dobre, tylko gdzie my znajdziemy rybę? Nie wiadomo. Catch and cook fish, okej. Jest jeden quest, który polega na...
Złapaniu oczywiście ryby i jej ugotowaniu. A mam dobre wieści, bowiem ja rybę już złapałem. Tylko musimy pójść do naszego magazynu, który jest oczywiście sto pięter na dole. Aha, i możemy też pomyśleć dzisiaj, jeżeli zdobędziemy, wybierzemy się dzisiaj na wyprawę do podziemi, to możemy pomyśleć również o tym, żeby zdobyć kości. Bo kości i biała, biały barwnik to jest najbliższe, co jest... Bo ile mamy tego, tego? No tej terakoty za wiele nie mamy. Nie starczy nam raczej na osiem kawałków. Potrzebowaliśmy chyba dwóch staków. Ta, no raczej nam nie starczy. Ale przy okazji coś tam jeszcze zdobędziemy, jak będziemy na dole. No bo patrzcie, zbroi już mam całkiem sporo, więc raczej przeżyję takie... A, dobra, nie ma się co martwić, ogarniemy to. No ale co chciałem powiedzieć, że wystarczy nam tylko dwanaście barwników. dwanaście barwników, a jedna kość daje trzy, trzy razy cztery. Potrzebujemy czterech kości. Więc to jest do zrobienia, to jest do ogarnięcia dzisiaj, jeżeli się postaramy. Potrzebujemy tylko trochę więcej jedzenia, więc przydałby mi się ten pszczeli miód, ale dobra. O, tu są lampiony! Nie zauważyłem ich! Epicko! Więc bez zbędnego przedłużania, moi drodzy, czeka nas dzisiaj wyprawa do podziemi, więc ja się szykuję i witam, i widzimy się w podziemiach. Dobrze, najbardziej martwi mnie niewielka ilość jedzenia, które mam, ale zrobiłem sobie nowy kilof, który raczej powinien mi wystarczyć, bo wiele tam rzeczy nie zdobędziemy i schodzimy do podziemi, moi drodzy. Gdzie my mieliśmy to ze... O, nawet już słyszę zombiaki z jakiejś przyczyny, co jest dziwne, bo raczej nie powinno ich jeszcze być. Gdzieś mi się tutaj najwyraźniej respią, ale gdzie, człowieku? Nie mam pojęcia. Halo? Czy tam na mnie czeka zombiak? Bo nigdzie tutaj na górze nie widziałem zombiaka. Gdzieś tu siedzi prawdopodobnie. No, misiaczku, jesteś tu gdzieś, czy co? Nie, nie ma go. Czekajcie, słyszę go, okej, czyli musi być gdzieś tu, bo ja mam źle ustawione słuchawki <laughs> i z prawej słyszę lewą i odwrotnie. Czy gdzieś tu chyba powinien być ten zombiak? Zbliżam się do niego? Wydaje się, że tak, gdzieś tu jakby był. Kurde, nie chcę marnować... O, zbliżam się, mega się zbliżyłem do niego. Dobra, idźmy w dół, idźmy w dół, nie myślmy wiele, idźmy w dół po prostu. No wydaje się, jakbym się zbliżał, te dźwięki niby są bliżej, ale na szczęście nie słyszę żadnego Skellingtona. Bardzo byśmy nie chcieli trafić do skellingtoniarskiego kraju. Proszę, żeby nie było tutaj żadnego... O nie, słyszałem szkieleta, proszę, nie. Kurde, jak dobrze było mieć jakiegoś X-raya, nie wiem, gdzie mam iść. Mam wrażenie, że się oddaliłem. Okej, złoto, ale na co mi to złoto? Kurde, zapomniałem wziąć tą rybę, a mi się tam przepala, tak to byśmy mieli pół kratki więcej, ale co nam te pół kratki? O! Wydaje mi się, że jestem blisko. Ja pierdzielę, jestem już na, tak blisko. Kupię już pół go... Jest! Oh my god! Ludzie, to jest mineshaft! O mój Boże! W sensie, jak to się nazywa po polsku? Kopalnia, taka, y, tun, taki tunel. Tunel, tung, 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 tunel. Giń, gnido! Ała! O nie, zrzucił mnie tu! O nie, bardzo źle! Proszę. O ja pierdziela, jestem w patowej <laughs> sytuacji! Obok mnie jest creeper, człowieku! Dobra, ubiję go, ubiję go, ubiję go, ubiję go. Zblokowałem go na szczęście. Ej, tu jest chyba jakiś spawner tych pająków, czy coś, człowieku. Ja z pająków będę miał wełnę, ale rozkminiłem teraz. Ej, to jest mega dobrze, że znaleźliśmy ten mineshaft. On jest chyba nawet całkiem spory, wydawałoby się. O kurde, ile tu jest pająków! Halo, czy ktoś tu jest? Patrzcie, no zmiażdżę to! Ale mamy farta, ludzie!
Nie wierzę w to, co się wydarzyło, nie wierzę w to. No kurde, bo on mnie zabije, co ma taki zasięg daleki? Czekaj, bo ja mam cringe'ową sytuację lekko. Okej, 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 dobra, rozświetlajmy, rozświetlajmy. O, kolejny, dobra, tu jest kolejny, z wyskoku. Atak z wyskoku zawsze jest mocniejszy, jak to mówił J J Joker pięćdziesiąt lat temu, jak was jeszcze nie było na świecie. I czy tu coś jeszcze jest? Nie, tu też jest spokój. Dobra, okej, okej. Czyli ten mineshaft się gdzieś ciągnie, ale szczęśliwie nie wiadomo za bardzo gdzie. Może w tą stronę? Bo tu słyszę trochę tych zombiaków. Dobra, ale nie będziemy kopać węgla, tylko na spokojnie się tutaj rozejrzyjmy. Co my tutaj jesteśmy w stanie znaleźć? Z- zobaczmy. O, tu jest miedź, której nie zauważyłem i mogę chyba kopać kilo. Okej, czyli będziemy mogli zrobić te bloki miedzi. Super. Myślałem, że dłużej będziemy walczyć o miedź, ale w takim razie nam się jeden achievement bardzo mocno zbliża. Cyk, proszę bardzo, a tutaj coś jest? Czekajcie. O, pozbądźmy tych pajęczyn. Mi się wydaje, że w ogóle z pajęczyn też zaraz będziemy mogli zrobić łóżko. A za łóżko z całą pewnością też jest achievement. Gdzie możemy sprawdzić? Tylko że to jedzenie, mamy duży... O, patrzcie, dostałem taką skórzaną tunikę, fajne. A może za posiadanie zenchantowanej zbroi można dostać jakiś achievement? Nie, raczej nie, dobra. No z tej strony, jakby najbardziej słyszę z tej strony te zombiaki. Albo nade mną, albo pode mną, nie wiem. Może pode mną właśnie powinienem kopać. Tak, wydaje się, że się zbliżam. O, dobra, mam, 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 mam. Tutaj jest. Postawmy tam tylko świeczkę, żeby ona już delikatnie to rozświetlała, a my tam wrócimy, bo tam jest tyle potworów, że to będzie miazga jakaś, jeżeli ja tam pójdę teraz. A muszę się trochę lepiej przygotować, mam za mało jedzenia szczególnie. I od razu zdobędziemy ten achievement związany z rybą, więc to będziemy mieli z głowy. Kurde, tylko najgorsze jest to, że ja przez to, że robię takie głupie schody, to strasznie dużo marnuję. A czekajcie, nie ma jakiegoś za złoto achievementu? A, w ogóle otworzyła nam się nowa... Zobaczcie, nowa ta związana z rolnictwem to już widzieliśmy i nowa taka związana z przygodą. Czyli tak, rzeczywiście za łóżko coś jest. Ile mamy tych stringów? Pięć. I wiem, że mamy jeszcze z osiem w bazie. To chyba nie wystarczy nam, a owcy też prędko raczej nie zdobędziemy. No ale zaraz to jeszcze przejrzymy tą listę dokładnie, co możemy zrobić, jak tylko tą rybę odblokujemy. Może ta ryba nam coś da. Tutaj też gdzieś są po boku jakieś jaskinie, bo słyszę te zombiaki wyraźnie. Gdzieś tutaj, ale gdzie dokładnie to ciężko powiedzieć. Wydaje się, że jakby gdzieś stąd dobiegają te odgłosy. Dobra, mamy rybkę, rybkę od razu opędzlujemy, World Border się powiększył i zobaczmy te achievementy, co my tu jeszcze mamy. Ochroń osadnika przed porażeniem, nie rozwiązaniem przy tym ognia. Okej, strzel z kuszy. Kusza nam chyba z tych pillagerów niestety nie wypadła, ale możemy liczyć, że oni jeszcze kiedyś się pojawią, jak się raz pojawili. Przeżyj upadek, to jest do zrobienia za jakiś czas. Odbierz sygnał nadawany przez... Okej, rzeźbiona biblioteczka to też raczej nie jest jeszcze nasz czas. Luneta nie. Dobij targu też raczej nie. No to, spowolnij upadek ześlizgując się po bloku miodu. To by było możliwe, tylko ja nie wiem, jak się robi te honeycomby. Musiałbym to sprawdzić. Czekajcie, wygoogluję to w internecie. <laughs> Najlepsza metoda. Okej, czyli muszę używać nożyczek na y, bineście, czyli na tym, jak to się nazywa? Ulu, pszczelniku. I wtedy będziemy mogli ogarnąć sobie to, czyli nałóż plaster miodu Na blok miedzi. Bez problemu wtedy to ogarniemy. Super, cieszę się! Więc przetapiajmy tą miedź czym prędzej. Przetapiajmy też tą terakotę, bo ona już powinna nam niedługo starczyć. Chociaż co prawda teraz nie zdobyliśmy żadnych kości. Mamy tylko jedną kość dalej, to jest lekka lipa. Stringi, czekajcie, zobaczmy, ile stringów potrzeba na jedną. Aha, nie, ej, to jest to łatwo. Ej, to będziemy chyba to mieli. Zobaczcie, osiem stringów, będziemy to mieli! Ej, możemy zrobić łóżko! Czyli jeszcze jedno achievement rozwalniemy. Let's go! Widzicie, ja od razu mówiłem, że jestem prosem, a wy we mnie nie wierzycie. Zacznijcie wreszcie we mnie wierzyć.
Same komentarze były: Maciek, ty nie ogarniasz, człowieku, zamknij gębę.
Takie słowa do mnie mówicie, naprawdę skandal. No to jest tylko szczegół, że nie opublikowałem jeszcze żadnego odcinka z tej serii, ale nieważne. Proszę bardzo, góry, doliny. Czekajcie, bo tam się to robi za wysoko. Ja generalnie kopię to wszystko, <laughs> żeby nie było, wiecie, takiej sytuacji, że nam się na górze będą respić jakieś potwory, więc to szybko skopię. Proszę bardzo, wyczyszczone. Co prawda zaczął, rozpadał się w międzyczasie deszcz i jeszcze mi zostało trochę kamienia, ale wygląda to już całkiem nieźle, bo że teren się powiększa, już patrzcie, jak niewiele nam brakuje do tego miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery achievementy tak naprawdę nam brakuje, czyli bardzo niewiele, bo my jeszcze w tym odcinku coś zdołamy zrobić, moi drodzy. Tylko muszę znaleźć gdzieś jedno żelazo. Jeżeli znajdziemy gdzieś jedno żelazo, o i przy okazji będziemy mogli wykopać to złoto, kto wie, może to złoto nam się do czegoś przyda, to będziemy mogli ogarnąć ten motyw z, z blokiem, o, tu posadziłem coś, blokiem miodu, rzecz jasna, bo już raczej kości nie uda nam się w tym odcinku zdobyć i będziemy powoli dobijać do końca, już mamy trzydzieści sześć minut surówki, więc u was to pewnie jest któraś nasta minuta. O, zobaczcie, bloczek od razu z tego szybko robimy. Aha, tak się nie robi bloczku, okej, czyli więcej wymaga bloczek. Okej, on czeka, jest gotowy. Nie mamy tu nigdzie żadnego żelaza, nie? Nie mamy, kurde. Dobra, muszę iść spróbować to znaleźć, gdzieś wykopać. Powiększył nam się teren, więc coś tam powinno być. Coś gdzieś powinno nam się ujawnić żelaznego. O, zobaczcie, tu nam się powoli ujawnia kolejny cały korytarz. O, i od razu tu jest żelazo, super, super. Co prawda niewiele, bo tylko cztery sztuki. Nie, to tak wcale nie niewiele, ale wystarczy, nam potrzeba jest nawet jeszcze mniej. Dobra, mamy żelazo, mamy shearsy, idziemy szybko wykopać. Miejmy nadzieję, że pszczółki już się napracowały i od razu będziemy mogli to zrobić. I mam też nadzieję, że nic mi się tutaj nie pojawiło i nie przylazło albo nie zespawnowało. Tu jest ciemno, czemu ja nie dbam o takie rzeczy? Za domem też muszę oświetlić. O, i tutaj najlepiej. Okej, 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 ocieka, super, super, mamy honeycomba i nawet trzy. I teraz co, wystarczy, żebym tam poszedł i to położył i będzie działać? Proszę bardzo! <laughs> Z woskiem? Ale co mi to w ogóle daje, że ja to postawiłem na, mie- na tą miedź? Nie mam pojęcia, bo wygląd tego się nie zmienił za bardzo. Ale niech będzie, chyba mogę tak po tym sunąć, nie? Nie wiem, dobra, nie jest to dla mnie jakoś szczególnie ważne. Grunt, że powiększyliśmy nasz world border, czyli dzisiaj chyba trzy achievementy, jeżeli dobrze liczę, zrobione. Całkiem niezły wynik jak na trzeci odcineczek. Patrzcie, jak wielką już mamy tą barierę. Kolejnym prawdopodobnie będziemy już się dobijać do kolejnych drzew, które są tu na krawędzi i być może nawet dotrzemy już do piwnicy. Jeszcze nam troszkę brakuje trzech achievementów, ale to jest do zrobienia w kolejnym odcinku raczej bez problemu. Także ja już wam dziękuję. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, a tymczasem co? Trzymajcie się, zostawiajcie lajki, subskrybujcie ten kanał, bo jest powiedzmy, że nowy, więc tutaj dużo osób nie ma. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i bye bye.